I jak?
Nieźle.
Teraz chcę się wypowiedzieć. Powiem tak. To był mój najlepszy skok. Chciałam wam powiedzieć, że sama objeżdżam trasę dla dorosłych. Ona prowadzi tak.
Dzień dobry, dzisiaj zabieram Was ze sobą na trening na siłowni. Także idziemy na siłownię. W ten weekend są zawody, więc zobaczcie, jak ona wygląda właśnie w takiej lżejszej, przedstartowej wersji. Już nawet mnie nie pokazujesz teraz. Pokazujesz mnie odtąd mniej więcej cały czas.
Nie, widzę dobrze.
No przecież widzę siebie tutaj. Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.
I do zobaczenia. Do zobaczenia. Wychodzę właśnie na trening. Dzisiaj szybkie półtorej godzinki na szosie. W ten weekend mam start w Wałbrzychu Puchar Polski, więc treningi nie są zbyt obciążające w tym tygodniu, także... Pierwsze powtórzenie mamy skończone. Jest krytycznie, moi drodzy. Czyli zamarzłam. <laughs> Takie też treningi się zdarzają. Wyruszyliśmy właśnie na start, na zawody do Wałbrzycha.
Będzie się działo.
Będzie się działo.
Będzie, będzie.
<laughs> Także jedziemy.
Jak się czujesz,
Laura, trzecie miejsce.
Dobrze, teraz już dobrze. Myślałam, że się spalę i że już płonę, ale
Usta jeszcze sobie wytrę.
na podium dzisiaj wchodzimy, więc tutaj wygląd jest ważny. Poprawiam makijaż i wszystko będzie grać. Założę jeszcze tylko potem strój i można wychodzić, się prezentować.
Na miejscu trzecim Choma Laura.
Po wczorajszym dniu mój organizm, ciało potrzebowało dużo snu. Lecę robić śniadanie. Dzisiaj zjem owsiankę, którą jadam prawie codziennie, tylko że w różnych formach. Dzisiaj zjem pieczoną. Idę teraz do fizjo. Poznacie go, zobaczycie jak to wygląda u mnie co tydzień. To jest nasza okoliczna góra, przedstawię wam ją. Mam nadzieję, że kamera chociaż trochę oddaje jej wielkość. I teraz będziemy robić na niej powtórzenia. Także zajmą nam koło 1,5 godziny łącznie. Używam telefonu w ważnych sprawach podczas treningu. Nie przeglądam Facebooka. Hej, jedziemy dzisiaj na trening w góry. Do Wisły konkretnie. Trzymamy kciuki, że nie będzie padać, bo pogoda mówi, że ma nas zmoczyć, ale liczymy na to, że ona tylko tak mówi. <laughs>
Hop, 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 Laura, dawaj, dawaj, dawaj! Pięknie!
Piątka dzisiaj <laughs> była. Te podjazdy wcale nie były takie, nie było ich wcale aż tak dużo. Po prostu jeden był taki po polanie na stok, takimi nagrywkami i wydawało się, że po prostu cała trasa to podjazd, ale źle nie było, było dobrze, gorąco.
Rewelacyjnie, ja nigdy nie narzekam.
<laughs> Dla mnie też, ja też nigdy nie narzekam.
Jesteśmy aktualnie w kuchni. Dzisiaj razem z Mateuszem, który jest aktualnie kameramenem, zamieniliśmy się z kolarzy w Sushi Masters, także dzisiaj na kolację będzie domowe sushi.
Miejsce czwarte, Laura Choma.
Dla Shimano kilka słów.
Klub Kolarski Lark Ziemia Darłowska.
Dziękujemy bardzo za wsparcie. No, za rok top 3. Jest godzina 14, przyszła do mnie właśnie paczka z Shimano akurat dzisiaj. Tadam! Jest dzień przed wyjazdem do Jeleniej Góry na Puchar Świata. Prawie całą ekipą się spotkaliśmy, żeby ogarnąć się przed wyjazdem i ogarnąć busa.
Hello!
Tu jest mama, Violetta Choma inaczej, tata Bogdan, mechanik Artur, chłopak Mateusz.
Hello.
Hej.
Wychodzimy za chwilę już na miejsce startu, które jest o 14:02 dokładnie. No i niestety pada, także outfit dzisiaj taki dość przeciwdeszczowy. <laughs> Jesteśmy już na miejscu, oglądamy live'a z trasy, żeby zapoznać się z warunkami po deszczu.
Hop, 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 hop. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Hop, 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 hop. Okej, Laura? Laura mega dzwon spadła z tego największego zjazdu. Coś prostowała na dole, widziałem. Się pozbierała, 20 sekund się zbierała, poprostowała coś, ale jedzie do was na pewno z czymś pokrzywionym, nie wiem z czym.
Ale ja miałam wrażenie przez cały wyścig, że tak jakbym miała odkręconą kierownicę. Ten rower sobie robił co chciał, nie potrafiłam w ogóle zapanować nad nim. Czułam się, jakbym miała dwa kapcie, rozkręconą kierownicę i po prostu była tylko...
Nie ma.
Się zastanawiałam, czy ja mam jechać dalej, czy nie, bo ja się tak czułam, że stwierdziłam, że nie wiem, czy ja to dojadę, ale...
Jesteś twarda sztuka.
Hej, zabieram Was dzisiaj, moi drodzy, na komorę hiperbaryczną do InMedico. No, byłam w ten weekend na Junior Series w Jeleniej Górze, gdzie jak pewnie większość z Was widziała, no, miałam dwie nieprzyjemne gleby, także jestem odrobinę skontuzjowana. Jest podusia, jest maseczka, <laughs> także półtorej godziny drzemki. Hej wszystkim! Jesteśmy dzisiaj już od paru dni w Boguszowie Gorcach, gdzie za 2 tygodnie odbywają się Mistrzostwa Polski.
Nikt tego nie musi widzieć. To jest ładowanie węgli. Kolorowych węgli. Myślę, że Rock Garden. Może nie tyle co technicznie, ale też do przełamania się psychicznego. Kawę dzisiaj robimy. Latte art. Robię sobie co jakiś czas, nie zawsze wychodzi, może dzisiaj wyjdzie. Więc proszę Państwa, tutaj mamy taki twór artystyczny do interpretacji własnej. Miało być serduszko, jest jakiś, nie wiem, ja tu widzę pawia. To jest po prostu artystyczne. I tyle. <laughs> Przyjechaliśmy trenować na trasę Pucharu Polski, który odbędzie się tu we wrześniu. Ja też tak robię, ale nie na kamerze, żeby tutaj nie pokazywać konkurencji swoich możliwości, więc no ja zaprezentuję może kiedy indziej.
Dawaj, hop, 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 hop! Dawaj! Mocno! Dawaj!
Się na mecie, więc Laura Choma.
Za udany sezon, brawo!
<laughs> Dziękuję.
Laura, jak sezon?
Dobrze, cieszę się.
Że się już kończy.
Udany. Że się już kończy.
Mocno zmęczona?
Oj tak.
Jak było dzisiaj?
Ciężko, mokro.
Ale dałeś radę.
Tak, zgadza się.
Pięknie, piękne skoki na dropie.
Dziękuję.
Laura Choma, Tyskie Stowarzyszenie Rowerowe Choma Team.
I w takiej oto pięknej scenerii na Tyskich Paprocanach, na spacerku żegnam się z Wami. Dziękuję bardzo, że byliście ze mną, że oglądaliście. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że poznaliście skrawek mojego życia. No, także trzymajcie kciuki za moje dalsze przygody z kolarstwem i mam nadzieję, że do zobaczenia. Dziękuję.